Zdradziłaś.
<clears throat> Niedawno recenzowałem Into the Radius w wersji PC, który jest już dostępny na rynku od ponad 2 lat. Przez ten czas gra przeszła sporo zmian i nadal jest aktywnie dopieszczana. Dzisiaj rzucę okiem na wersję tego tytułu przygotowaną pod Questa 2, która to miała premierę kilka dni temu. Ale zanim przejdę do omówienia tej produkcji, chciałbym odnieść się do jednej rzeczy z poprzedniej recenzji Radiusa. Otóż wspomniałem tam o problemach ze spadającym klatkażem o połowę. Parę dni po publikacji udało mi się zażegnać ten problem, wyłączając opcję SSW w Virtual Desktopie. Opcję tę powinno dać się również wyłączyć z poziomu Oculus Debug Toola dla Airlinka. Koniec ogłoszeń parafialnych.
Oh shit. Here we go again.
Nie będę się rozwodził nad tym, czym Into the Radius jest. Szczegółowy opis tej produkcji znajdziecie w pełnej recenzji, o której wspomniałem wcześniej. Link do materiału znajdziecie w opisie tego filmu. Tutaj mamy do czynienia z czystym portem dla Questa 2 z oczywistymi optymalizacjami. Rdzeń rozgrywki pozostał bez zmian. Podczas pierwszego wrażenia rzucają się w oczy te optymalizacje, co jak zwykle podkreślam jest czymś naturalnym i nie powinno nikogo dziwić. Graficznie jest w porządku, choć widać standardowe dla portów obniżenie jakości tekstur, lekkie rozmycie czy mniejszą szczegółowość obiektu. Nic, co by popsuło doznania z rozgrywki. Najważniejsze jest to, że gra działa płynnie i bez zauważalnych spadków wydajności. Wraz z udostępnieniem wersji recenzenckiej wydania questowego, za co dziękujemy CMgames, również wersja PC dostała aktualizację, której zawartość została ujęta też na Questie. Łatka poza naprawą błędów wprowadza nowe efekty dźwiękowe, kilka małych punktów na mapach, poprawioną obsługę pudełek z amunicją i tym podobne. Nie oznacza to, że obie gry są już kompletnie pozbawione błędów, ale cały czas idziemy w dobrą stronę i jest to zauważalne. Osobiście nadal czekam na poprawę hitboxów obiektów, ale nie jest to coś, co by drastycznie odbierało przyjemność z zabawy w zonie. Za to nowe dźwięki, zwłaszcza ambienty, wprowadzają jeszcze gęstszy klimat podczas eksploracji. Nadal jest to ten sam tytuł, który ogrywałem na komputerze. Jest to chyba jedyna taka gra VR i jest dobra w tym, co robi. Aplikacja jest dostępna w sklepie Oculus za $30 dla drugiego Questa wraz z opcją Crossbuy. W tej cenie dostajemy pełny produkt na kilkanaście do kilkudziesięciu godzin zabawy, w zależności od stylu gry i poziomu trudności. I to by było na tyle, trzymajcie się, cześć!